Hello. I want to play a game.
Dzień dobry, witam na moim kanale. W dzisiejszym filmiku ponownie wrócę do gry Star Realms. Pewnie wy zastanawiacie się dlaczego, skoro tych filmów było już sporo. Nie bez przyczyny. Otóż czwartego marca wyszła premiera kolejnych dodatków do tej kultowej gry karcianej pod tytułem Star Realms United. Znajdziecie i poznacie po napisie właśnie w dolnym, w dolnej części pudełka. Pakiet i doda- dodatków zawiera kolejne czterdzieści osiem kart, po dwanaście w każdym pudełku, zupełnie nowych, które jeszcze bardziej potrafią i na pewno jeszcze bardziej uatrakcyjnią każdą kolejną partię, w którą będziecie rozgrywać na swoich stołach. Dodatkowo w zakupie przedpremierowym, jak i teraz też po oficjalnej premierze, również macie w tym zestawie, kupując Star Realms United właśnie w pakietach, otrzymacie, i tutaj uwaga, nareszcie znaczniki życia dla e, dwóch graczy. Jest to naprawdę rewelacyjne rozwiązanie, rozwiązanie i aż dziw, że do tej pory musieliśmy czekać, żeby zarówno jedno poprzednie wydawnictwo, które wydało Star Realms, jak i teraz iuvi Games, zrobiło właśnie takie e, znaczniki. Chwała iuvi Games, chwała temu wydawnictwu, które wreszcie e, zrobiło ukłon w kierunku graczy. Widocznie ktoś tam grał, jest tam też fan tej gry, który e, nie do końca był przekonany do e, oznaczania życia tymi tutaj e, podstawowymi znacznikami. Ja, jak pamiętacie, w przykładowych rozgrywkach używałem znaczników autorytetu zapożyczonych z gry Hero Realms, co też nie, troszkę według mnie wygodniejsze niż te tutaj karty, ale mimo wszystko jednak nadal nie to, o co chodzi w grach. Jednak tamte, tamte znaczniki wystarczyło lekko poruszyć stołem i, i to życie troszeczkę się przesuwało, więc trzeba było mieć dobrą czujność i, i pamięć, jakby coś się zmieniło na stole, żeby po prostu wrócić do odpowiednio, odpowiedniego znacznika. I tutaj ten problem jest już, praktycznie tego problemu nie będzie, bo są naprawdę bardzo solidne znaczniki z bardzo grubej tektury, gdzie ten poziom życia będziemy mogli ustawiać bardzo wygodnie, bardzo sprawnie, więc naprawdę dzięki iuvi Games za to, że wypuściłaś, wypuściłeś takie oto dwa znaczniki. Są one przy dostęp, są one do nabycia razem z pakietem, kupując właśnie Star Realms United. Polecam serdecznie. Dodatkowo, zanim przejdę do zawartości, do zawartości pudełek, pokażę Wam jeszcze dwanaście kart promocyjnych, które również są dodane do e, pakietu. Po trzy z każdej frakcji. Trzy karty czerwone, trzy zielone, trzy żółte i trzy niebieskie. Z tym, że jak pewnie już może zauważyliście, chociaż może nie, bo dość szybko przesunąłem ręką, mamy dwie takie same karty frakcji niebieskiej plus jedna inna i taka sama zależność jest wśród każdej innej frakcji, czyli mamy dwa e, imperialne, na przykład przemytniki e, frakcji żółtej plus dodatkowy e, rycerz gwiazd. I tak samo jest w zielonych. Dwie identyczne karty zielone plus jedna dodatkowa i tak samo czerwone. Łącznie tych kart promocyjnych jest dwanaście. No i jako taki bonus chyba dla osób kupujących właśnie zestaw Star Realms w pakiecie. Więc łącznie nabywając Star Realms United macie sześćdziesiąt nowych kart do wtasowania w wasze talie. Przy założeniu, że zarówno w pierwszej wersji Star Realms, jak i Colony Wars jest po osiemdziesiąt kart talii bazowych, to naprawdę mo- możemy dzięki temu rozegrać nie tyle znacznie ciekawsze partie, ale przede wszystkim mamy możliwość zagrania w większą ilość osób. Wystarczy, że połączymy nawet te dwa dodatki, dołożymy niektóre karty z, z, z podstawowych dodatków Star Realms plus e, z United e, i możemy zagrać w dwie minimum osoby, nawet w cztery. Jeszcze nie próbowałem, może nawet w pięć by się udało. Tylko wiadomo, wtedy dwie osoby mają takie znaczniki, a pozostali na przykład te tradycyjne, lub żeby nikomu, nikogo nie faworyzować, możemy wszystkim graczom dać kartkę papieru czy i zanotować poszczególne wyniki właśnie tam. Ale nie o tym mowa. Jak wy to rozwiążecie, to już jest wasza wola. Ja z przyjemnością przetestuję na pewno e, te gry w większym gronie, e, żeby przekonać się na własnej skórze, jak to wygląda w praktyce. Ale jestem już przekonany, że na pewno będzie bardzo atrakcyjnie, bardzo e, ciekawie, bo już dwuosobowa partia była bardzo interesująca i niezwykle emo- emocjonująca, więc z dodatkowymi kartami wśród większego grona osób, no cóż więcej chcieć. Ale dobrze, zaczniemy od prezentacji poszczególnych y, pakietów, co bo na pewno to Was też ciekawi, co się w nich znajduje. Jak widzicie, każda z tych talii jest nierozpakowana. Nie ukrywam, że bardzo czekałem na nagranie tego odcinka, bo jak doszły, przyszły mi te karty już tydzień temu, bardzo korciło mnie otworzyć i, i zajrzeć do środka, ale mówię, a poczekam i pokażę na gorąco również Wam, co się w tych taliach znajduje. Zapraszam. Do oczywiście będziemy potrzebować nożyka. Ja już go tutaj mam przygotowanego. Te znaczniki energii na chwilkę odłożę, żeby troszeczkę nam tutaj nie e, zajmowały miejsca. I zobaczymy. Niby są tutaj takie paski, ale oj, widzicie, o, solidna. Pudełka jak pudełka, <laughs> tekturowe, więc po kilku takich partiach, kiedy będziecie wyciągać i, i wkładać, mogą się troszeczkę już zużyć, ale Najważniejsza jest zawartość. I teraz ten dodatek żółty to jest Star Realms United Dowództwo. I co wchodzi w skład tego pakietu? Już Wam zaraz postaram się pokazać. Są zabezpieczone dodatkową taką folijką. Mamy tutaj dwanaście kart. Dowództwo. Co tu takiego mamy? Pozwólcie, że szybko zerknę. O, już widzę, że pojawiła się specjalna zależność sojuszy, bardzo popularna w misjach i w grach w aplikacji Star Realms. Podejrzewam, że może być to widoczne również na innych kartach, więc od razu przy tej pierwszej partii powiem. Zobaczcie, co się dzieje tutaj w lewym górnym rogu. Nie mamy standardowych kolorów frakcji, czyli żółta, niebieska, zielona i czerwona, tylko mamy jakby połączenie dwóch. Czyli o co to znaczy? Jeśli na przykład na naszym stole będziemy wymieszane mieć talię, na przykład podstawową i razem na przykład z tym pakietem, wyłożymy frakcję żółtą, czyli z Gwiezdne Imperium i dodatkowo na stół wyłożymy w ten oto tutaj, to oto tutaj skupisko Unii. Jak widzicie, w środku ma kolor zielony, ale obwoluta jest żółta, czyli ta karta będzie uruchamiać sojusz zarówno we frakcji zielonej, jak i w żółtej. I analogicznie, tak samo w tym miejscu mamy w środku kolor czerwony, zielony, ale obwoluta jest czerwona, więc jak wyłożymy dodatkowo na ręce e, frakcję czerwoną i zieloną, to ten bot uruchomi frakcję zarówno na jednej karcie, jak i na drugiej. Naprawdę bardzo mocne dodatki, bardzo mocne karty. Oczywiście te zależności sojuszu są zarówno we frakcji e, zielonej, żółtej, czerwonej, niebieskiej, więc e, każda frakcja może być bardzo mocno wzmocniona. A co jeszcze dodatkowo tutaj mamy? E, tutaj jest jeszcze dodatkowo karta, gdzie ją położyłem. <laughs> Jest. Jak sama nazwa dodatku brzmi United Dowództwo, więc o co chodzi? Tak, tak, tak. Czyli to, co właśnie wspomniałem. Właśnie ten pakiet dwunastu nowych kart pozwala na łączenie frakcji. Tutaj jest nawet na tej ściągawce, nie wiem, czy widać dobrze, ale, ale postaram się jeszcze raz wytłumaczyć. Uruch- te, te karty uruchamiają sojusze na dwóch kartach, na frakcjach, których kolory są tutaj w lewym górnym rogu. Zielony i żółty w tym przypadku. W tym przypadku właśnie niebieski i czerwony, więc kupując nasze talie, budując naszą talię, kupując kolejne karty, możemy spokojnie rozszerzyć umiejętności zakupionych już kart o dodatkowe, wzmocnione opcje. Bo jak zobaczcie, i teraz w zależności od tego, czy wystawimy frakcję czerwoną czy niebieską, uruchomi się jedna z dwóch opcji. No chyba że wyłożymy zarówno jedną frakcję, jak i drugą, to wtedy wskoczy nam, wskoczą nam w, w umiejętnościach sojuszu te dwie dodatkowe zdolności. Tych kart jest dwanaście, naprawdę bardzo e, mocno mogą zamieszać w trakcie rozgrywek. No aż się nie mogę doczekać właśnie, kiedy zagram, bo w aplikacji bardzo często, kiedy rozwiązuję tam misję albo kiedy toczę batalię w kampaniach, to takie opcje tam są i powiem Wam szczerze, bardzo mocno mieszają i komplikują rozdanie na stole. Naprawdę serdecznie polecam. Może uda się rozegrać jeszcze jakąś przykładową rozgrywkę, kto wie. Jeśli tak, to na pewno z tymi kartami, żebyście zobaczyli, jak wygląda w praktyce. Ale podsumowując, dodatek dowództwo, dwanaście nowych kart, wśród których nie mamy jednego sojuszu w, w lewym górnym rogu, tylko są aż dwa, więc w zależności od tego, jakie kolory wystawimy, możemy nawet dzięki tej karty, dzięki tym kartom uruchomić znacznie więcej sojuszy niż w standardowych taliach. Bardzo mocne karty. Drugi dodatek, Star Realms United Atak, czerwone pudełko. Też szybko rozfoliujemy. No, zapowiada się, że będzie naprawdę bardzo ciekawa, bardzo ciekawe urozmaicenie i, i tak już bardzo dobrze skomponowanej i ułożonej e, gry, jaką jest Star Realms. I tutaj zobaczcie, podobnie e, jak w przypadku dowództwa, tak samo w ataku mamy podobne zależności, jak e, poprzednio mówiłem, czyli wchodzą nam umiejętności, e, jedna karta uruchamia sojusze na dwóch innych sojuszach wyłożonych na ręce. Podobne jak w przypadku dodatku dowództwo, tylko że ze znacznie innymi kartami. Zobaczcie, są też bazy, wśród których nie tylko jest podstawowa cecha, czyli na przykład w tym przypadku są trzy obrażenia, ale dodatkowo, jeśli razem z tą kartą wyłożymy kartę zieloną, to pozwala nam ona zezłomować kartę z rzędu handlu. Jeśli wyłożymy dodatkowo kartę frakcji żółtej, to wybrany przeciwnik będzie musiał odrzucić kartę. Czyli yy, tak jak w przypadku dowództwa, tak teraz ten atak pozwala na uruchamianie sojuszy na znacznie większej ilości kart włożonych na ręce, więc naprawdę budowanie talii jest jeszcze ciekawsze. I to, to chyba taki ukłon delikatny dla graczy, nie tylko dla mnie, tylko ogólnie dla zawodników, którzy toczą potyczkę w Star Realms, gdzie czasami budowanie talii nie idzie po naszej myśli, gdzie zamiast jednej, może dwóch głównych frakcji, no kupujemy też dodatkowe, żeby jakoś tę talię swoją uatrakcyjnić, jakoś ją wzmocnić, ale nie zawsze przez to się uruchamiają sojusze, a dzięki tym kartom jest ich też ponownie dwanaście, więc razem z dodatkiem dowództwa jest ich, jest ich aż dwadzieścia cztery, gdzie mamy na jednych, na jednej karcie do uruchomienia aż dwa sojusze z kart wykładanych na rękę. Więc możemy tę talię nieco inaczej budować, licząc na to, że jak te nie, jak nie, nie te bazowe frakcje będą wchodzić w sojusze, to dzięki tym kartom będą się one uruchamiać, a karty są naprawdę e, mocne, zarówno bazy, jak i posterunki. E, nie ma tutaj takiego typowego podziału na karty zielone, e, niebieskie, czerwone i żółte, bo jak sami widzicie, każda karta ma jakby sojusz czy frakcję, jest dwufrakcyjna, więc dwanaście nowych kart, plus oczywiście instrukcja, o co chodzi, ale jest tak jak w poprzednim dodatku, więc nic trudnego. Kolejny dodatek Star Realms United Bohaterowie i może tutaj się nieco troszkę sytuacja zmieni, zobaczymy. Jak pamiętacie, bohaterowie w poprzednich dodatkach były to karty jednorazowe, które dotyczyły każdego z sojuszy i po zezłomowaniu uruchamiał się po prostu jakiś bonus z tych bohaterów. Ich się nie wtasowywało w talię a osobistą, w talię aktywną. Po zakupie lądowali automatycznie w miejscu przed nami, tak jak nasze bazy czy posterunki. I zobaczymy, czy będzie to samo tutaj. Zmysł bohaterów jest niezmieniony, więc cały czas kupując bohatera wykładamy go przed siebie od razu na stół. Nie chowamy go w talię, żeby go później przetasować i a nuż on wróci na stół, a nuż nie. Więc automatycznie po zakupie są to dość drogie karty, jak widzicie, o wartości trzy, cztery, pięć, więc podejrzewam, że z racji ich wysokiej ceny zakupu opcje też mają dość dobre. Zerknijmy. No jak najbardziej. Tak postaram się Wam przeczytać no choćby tego tutaj bohatera, który jest sojusznikiem dla frakcji żółtej. Pozwala on kupić za darmo okręt lub bazę o maksymalnym koszcie trzy i położyć na zwierzchu swojej talii. I to jest opcja podstawowa, a po zezłomowaniu raz, że uruchamia sojusze na, na karcie niebieskiej, dodatkowo pozwala dobrać kartę. Więc ci bohaterowie, jak tak przeglądam, nie mają jedynie opcji jednorazowej, ale oprócz, mają ją oczywiście, bo jak widzicie, symbol śmietniska jak najbardziej się znajduje w dolnej części karty, na każdej z nich, ale dodatkowo każdy bohater ma zdolność podstawową, więc jak kupimy takiego bohatera, nieważne już jakiej frakcji, każda z tych kart taką opcję posiada i wyłożymy ją przed sobą, to co turę będzie nam dawać bonusy wynikające z jej cechy głównej. Taką choćby, e, czer-, przykładowo taki kanclerz hetman z frakcji czerwonej, bohater, pozwala złomować kartę z ręki lub ze stosu kart odrzuconych, to jest opcja główna. Jeśli decydujemy się na zezłomowanie, to możemy zezłomować kartę z ręki lub ze stosu kart odrzuconych, więc mamy bardzo mocny zastrzyk w postaci czyszczenia swojej talii osobistej.
I dodatkowo, jeśli na rękę włożymy tylko jedną kartę frakcji czerwonej, to dzięki temu bohaterowi oczywiście przy zezłomowaniu uruchamia się sojusz. Chociaż nie tylko przy zezłomowaniu, bo jest ta opcja w sojuszu również dostępna w wersji podstawowej. Więc naprawdę bardzo mocne karty wzmacniające każdy możliwy sojusz, bo tych kart tutaj jest też dwanaście i dotyczą oczywiście każdej frakcji. Są dla frakcji zielonej, jak widzicie, czyli pozwalające złomować karty z rzędu handlu. Są bohaterowie dla frakcji żółtej, pozwalające dobierać karty lub nakazywać przeciwnikowi odrzucać je ze swojej talii. No tych kart jest naprawdę dużo. Również dwanaście, również wtasowane w talii potrafią na pewno niejednokrotnie pomóc komuś w rozgrywce lub zaszkodzić temu drugiemu. A taką główną zaletą, podsumowując, jest to, że w porównując z poprzednią talią dodatku Bohaterowie, że tamte dodatki, jak pamiętacie, miały tylko opcję uruchamianą przy zezłomowaniu. Ci bohaterowie z dodatku United mają opcję stałą, która jest uruchamiana podczas każdej kolejnej naszej tury, a dodatkowo, kiedy się decydujemy złomować, to uruchomiona jest op- opcja pod spodem, która jest nieco mocniejsza często niż opcja u góry, ale wtedy bohatera już usuwamy total, całkowicie z gry, co mówi znak złomowiska. Bardzo fajna e, talia, już widzę, już e, też nie mogę się doczekać, doczekać kiedy ją e, wezmę i wrzucę w podstawową wersję, by zagrać po prostu kolejną partię. Ostatnim dodatkiem, który chciałbym Wam pokazać, jest dodatek Star Realms United Misje w zielonym opakowaniu. I już poniekąd chyba wiem, co się też tam będzie znajdować. Troszeczkę nauczony doświadczeniem z gra, wgrania w aplikację. Podejrzewam, że to będą karty, które będą podobnie jak gambity, niewidoczne dla przeciwnika, ale po który, które będziemy znać tylko my i po których, które będą miały specjalne swoje rzeczy do wykonania. Czy będą, jeszcze raz, to będą misje, które będziemy mieli wykonać jako alternatywa do zakończenia gry. I tutaj zobaczmy, czy jest też wprowadzająca karta. Misje wprowadzają do gry alternatywny warunek zwycięstwa. Przed rozpoczęciem rozgrywki potasujcie wszystkie misje i rozdajcie każdemu graczowi trzy zakryte karty, czyli tak jak myślałem. Jeśli w swojej turze spełnimy cel danej misji, do czego zaraz dojdę, bo on jest tutaj oczywiście napisany na karcie, odkrywamy kartę tej misji, pobieramy nagrodę, która też, też jest uwzględniona na dole i po tym jak zrealizujemy daną misję, to odkładamy ją na bok. Czyli tak jak poniekąd wspomniałem na początku. Tych kart jest dwanaście, czyli wszystkie na początku, o, jak widzicie, są też na innym zupełnie tle, więc będzie je łatwo rozpoznać. Co dają nam te karty? Bardzo fajne urozmaicenie naprawdę każdej partii, więc może wygrać osoba, której nawet nie idzie budowanie talii, ale zrealizuje misję, może wygrać, niekoniecznie mając mocniejszą talię. Jak to wygląda w praktyce? Jeszcze raz podsumowując, na samym początku rozdajemy każdemu graczowi po trzy karty. Nie pokazujemy je, co jest bardzo ważne, oponentowi. Pozostałe możemy oczywiście odłożyć. I w zakryciu czytamy, jakie mamy cele na daną partię. Czyli na przykład ten przeciw, ten y, gracz, który będzie miał na swoje ręce zakryte przed przeciwnikiem te trzy karty misji, no musi przeczytać, jaki jest cel na zrealizowanie każdej z nich. I skupiać się na tym, aby budować talię, czy realizując partię po to, aby właśnie te cele zrealizować. Czyli przykładowo ten gracz miałby zdobyć w jednej turze cztery punkty złota, pięć punktów walki i trzy punkty autorytetu. Jeśli w, w swojej turze uda mu się zrealizować ten cel, to otrzymuje nagrodę cztery punkty złota lub pięć punktów walki lub sześć punktów autorytetu. Więc może albo wzmocnić swoją, e, swój handel, albo bardziej osłabić przeciwnika, albo po prostu się wyleczyć jako nagrodę. Drugą misją, jaką ma, jest na przykład celem misji. Zagraj okręt Gwiezdnego Imperium, posiadając w grze bazę Gwiezdnego Imperium. Czyli już na, znając ten cel misji na samym początku gry, wiemy, że musimy budować talię w kolor frakcji żółtej, żeby wyłożyć właśnie e, zarówno statek, jak i bazę z tejże frakcji, by zrealizować misję. Kiedy to zrobimy, otrzymujemy nagrodę, trzy punkty walki na przeciwnika i dodatkowo dobieramy kartę. Inną e, misją jest, e, w, podobnie analogicznie jak poprzednia, którą czytałem, jest, e, jej celem jest zagranie okrętu blobów, posiadając w grze bazę blobów. Czyli to samo. Znając tę misję, na początku wiemy, że musimy budować talię w kolor, w kolor zielony i kiedy nam się uda zrealizować ten cel i w jednej turze e, będziemy mieć na stole zarówno bazę, jak i statek frakcji blobów, czyli zielonych, otrzymujemy nagrodę. Raz, e, po, przede wszystkim e, trzy punkty walki dla przeciwnika, a dodatkowo możemy zezłomować dowolną liczbę kart znajdujących się w rzędzie handlu. I po wykonaniu tych trzech misji e, automatycznie wygrywamy grę. I co jest ważne, ja jeszcze nie doczytałem, ale podejrzewam, że mm, tak też będzie w tym dodatku. Na aplikacji jest tak, że nie możemy wykonać y, y, podczas jednej tury więcej niż jednej misji. Czyli jeśli już w, w, podczas swojej tury na samym początku na przykład uda nam się zdobyć, e, uzyskać cel z tej karty, i zdobędziemy nagrodę, to kolejne karty w tej turze, nawet jeśli spełnimy warunki na zrealizowanie misji, nie będziemy mogli jej wykonać. Tak jest w aplikacji, tak jest w misjach dostępnych na grze, na platformie e, online również grając właśnie w Star Realms. A czy tutaj też tak jest? Zaraz zobaczymy. Tak. Możesz, możemy w ten sposób zrealizować tylko jedną misję na turę. Jeżeli uda Ci się zrealizować wszystkie trzy misje, natychmiast wygrywasz. Ale ba- bardzo ważny zapis. Jedna misja na jedną turę, nie więcej. Co się czasami też zdarza. Uwierzcie mi na słowo, grając w aplikację czy na, na, przez internet, bardzo często takie scenariusze się zdarzały. Więc jedna misja na turę, odkrywamy ją gdzieś na bok, wybierając nagrodę i kiedy skompletujemy wszystkie trzy misje, wygrywamy grę, nawet jeśli tego przeciwnika nie uszkodzimy do zera. Więc bardzo fajne urozmaicenie i wierzcie mi, że mając nieraz słabszą talię, kiedy kupowało się z rzędu handlu, udawało mi się wygrać grę dzięki realizacji trzech misji, które losowo po prostu były do mnie dobrane. No i analogicznie, często mając lepszą talię, no nie udawało mi się skutecznie realizować celów, które były na moich kartach misji, przez co przeciwnik był sprytniejszy i często mądrzej realizował właśnie zamierzone cele i mnie pokonywał. Więc tak też może być. Najważniejsze jest to, że te karty naprawdę mocno potrafią urozmaicić partię. Kart jest dwanaście, więc dwanaście różnych scenariuszy na, na, znajdujących się na kartach, dwanaście różnych misji, które musimy wykonać, a przy każdorazowym przetasowywaniu i za każdym razem będziemy dostawać kolejne trzy misje na rękę, więc każda partia może być po prostu inna, bo może mieć po prostu inny zestaw misji do realizacji. Naprawdę bardzo fajny dodatek i również nie mogę się doczekać, kiedy zagram z nim z bratem, z żoną lub z kimś w rodzinie. A mając w swojej kolekcji więcej niż jedną talię podstawową, bo mam, posiadam również Colony Wars, mogę się pokusić choćby może w najbliższy weekend, kto wie, na rozegranie partii w więcej niż dwie osoby. No, będzie na pewno e, ciekawie, już szczerze Wam powiem, nie mogę się doczekać. Podsumowując, cztery dodatki. Te tutaj, nie, nie mylcie, proszę, ja tutaj pokazałem tylko dla, dla okazania, jakie mamy wersje podstawowe, bez której raczej się w, z tymi dodatkami no, nie uda zagrać, więc musimy mieć w, swoim, w swojej kolekcji albo grę Star Realms, albo Star Realms Colony Wars i wtedy możemy wtasować każdy z tych e, dodatków, no może nie, te trzy dodatki wtasowujemy w talię, misje zostaną wy, rozdane na samym początku, więc ich nie wtasowujemy w talię. Ale każdy z tych trzech już tak, dzięki czemu talia jest znacznie ciekawsza, znacznie bardziej atrakcyjna, przez co same partie będą znacznie bardziej emocjonujące i jeszcze bardziej zaciekłe niż do tej pory.
A dodatkowo w, w pakiecie Star Realms United nie zapomnijcie, że mamy takie oto znaczniki e, życia, więc w, przy partii dwuosobowej no super rozwiązanie. E, każdemu z graczy wręczamy taki tutaj oto znacznik. Nic się nie pomyli, nic się nie przestawi. Bardzo solidne wykonanie, więc super sprawa. No i oczywiście dwanaście kart zwykłych, standardowych, gdzie nie mamy już tak w przypadku dowództwa, jak i ataku frakcji e, mieszanej, tylko już są standardowe, czyli frakcje zielone, niebieskie, żółte i czerwone. Bardzo fajne dodatki, naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy zagram. Was też zachęcam do tego, żeby się zapoznać z tymi wariantami. Jeśli uda mi się rozegrać jakiś gameplay, jakąś przykładową rozgrywkę, to na pewno wrzucę na kanał, żebyście mogli zobaczyć w praktyce, jak wyglądają te dodatki. Ja się cieszę, że przy Was to rozfoliowałem, rozpakowałem, czyli dokonałem tego takiego bardzo popularnego na internecie nazywanego unboxingu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do kolejnych filmików. Zachęcam do zapoznania się z tymi tytułami, jak i do samego tytułu Star Realms. Na pewno Wam się spodoba. Ja jestem jego wielkim fanem. A tak na koniec jeszcze powiem, poproszę Was, zostawcie w komentarzu, jeśli gracie w aplikację Star Realms, czy na Androidzie, czy na jakiejś innej platformie internetowej, to dajcie swój nick może w komentarzu pod tym filmem, czy pod jakimkolwiek innym filmem, który dotyczy właśnie Star Realms i, i dzięki czemu zaproszę Was do gry w jakąś partię. Możemy tam e, przećwiczyć swoje umiejętności. Z przyjemnością będzie mi e, na pewno rozegrać z kimś e, z Was w partię. Zapraszam i zachęcam. Na dzisiaj dziękuję. Życzę Wam miłego dnia, miłej gry. Pozdrawiam, cześć!